Pojawiło się po drugiej stronie tej naprędce wyznaczonej linii frontu.
Porucznik Gray zastanawiał się, co zrobić, a w tym momencie zobaczył kolejną swoich żołnierzy która żaden linii operacyjnej na wojska niemieckich. Polskie 20 mm. Który z uskoczonych w kowarach drzewca, którymi chowali się spadochroniarze, ale na szczęście dobrze wrócił, nie mylił celnie cel żołnierzy niemieckich.
Siegfried Wachs przypomniał sobie lata służby razem ze Średnim. Przypomniał sobie, jak z tego oka Łamigławów weszli w szeregi Czerwonych Pułków. Wiedział, że ten przeciwnik, który składa w tą czerwoną może być o wiele poważniejszym niż ten, który jeszcze kilka miesięcy temu zaczął w Łamigławach.
W tym momencie strzelił, który został nieudanie wylądowany wkroczył na teren boju. Żołnierzy wesprzeć swoich którzy nie mogą bronić ojczyzny. Miał argument w postaci transportera opancerzonego Halftrack, milionów sztuk amunicji oraz fajnej broni, która na szczęście udało się ją zdesantować.
Pojawiło się też wsparcie w postaci dwóch jeepów, które na francuską ziemię spadły razem z szybowcami jednego z pułków piechoty frontowej. Sytuacja zaczęła przechylać się, szala zwycięstwa na stronę Amerykanów. Siegfried Wachs nie dawał za wygraną. Mobilizował swój młody dział do rażenia ogniem przeciwnika. Tuż po godzinie 2:30 na arenę wkroczył kolejny pojazd, Dodge, który gdzieś od strony plaży Utah parł naprzeciwko spadochroniarzom czekającym na wsparcie.
Sierżant Hoover z drugiej dywizji pancernej stanął zaskoczony i wiedział, że zdesantował na szczęście tylko jego żona Nie tylko w ładowaniu na wysokiej mieliźnie, na której utkwił ich pancerfaustami. Wiedział, że jego siła kaliber 76 mm to jest ten argument, który przeważy każdy pojedynek na każdym z amerykańskich przyjaciół. Sierżant Hoover był starym oficerem medykiem, który wiedział, jeszcze będąc się generała armii w stanie Missouri.
Z działa 76 mm starał się ogłuszyć załogę i uciszyć działko 200 mm, cały czas dając się we znaki zarówno spadochroniarzom, jak i żołnierzom piechoty szybowcowej. Problem lokomotywy, który pojawił się w załodze sierżanta Hoovera, związany był z zapiaszczonym mechanizmem wieży. A więc obracając się powoli, mogła znaleźć przyczyną klęski tej załogi, klęski i zniszczenia pojazdu zwanego zapalniczką Ronsona. Amerykanie zdawali sobie sprawę, że trafienie w newralgiczne punkty pojazdu może zakończyć dla nich piekło.
Sierżant Hoover oprócz mocy, jaką dawało działo 76 mm, miał jeszcze swojego osobistego mściciela, którego bardzo cenił. Było nim ciężki karabin maszynowy kaliber pół cala, który był umieszczony na wieży. To przy jego pomocy czyścił liczne płoty do każ w terenie normandzkim, gdzie zlikwidowanie piechoty niemieckiej podczołgającej się z pancerfaustami było największym zagrożeniem, które mogło spotkać jego załogę.
Porucznik Gray przypomniał sobie gorące dni w okolicach Neapolu, przypomniał sobie walkę z Niemcami, którą on jako jeden z nielicznych żołnierzy kompanii F 52 Pułku Piechoty Spadochronowej miał w pamięci i wiedział, w jaki sposób postępować z takim przeciwnikiem jak żołnierze niemieccy.
Porucznik Hoover, przygotując się do dalszego działania, wiedział, że musi oczyścić swój czołg z morskiego piachu, który zalegał we wszystkich praktycznie częściach jego pojazdu. Bardzo szybko zlecił załodze wyczyszczenie newralgicznych punktów pojazdu i sprawdzenie, a przede wszystkim przygotowanie do dalszej walki.
Ponieważ w czasie desantu na plaży Utah nie było na to czasu ani sposobności.
Na arenie walk pojawili się żołnierze 4. Dywizji Piechoty, pojawili się żołnierze piechoty spadochronowej Armii Stanów Zjednoczonych i spadochroniarze 101. Dywizji Screaming Eagles. Cele, które im wyznaczono, były skrajnie odmienne. Spadochroniarzom powiedziano przed startem w Anglii wprost: nie brać żadnych jeńców. Takiego komunikatu nie słyszeli piechocińcy i nie słyszeli żołnierze z szybowców.
Sierżant szef McBride razem ze swoim dowódcą, porucznikiem Krejem, bardzo szybko dogadali się z sierżantem Hooverem. Pochodzili z jednego stanu i bardzo szybko stwierdzili, że ta współpraca na pewno będzie im się opłacać. Chłopcy z 4. Dywizji Piechoty patrzyli z dużą zazdrością na tych chłopców z nieba, jak o nich potocznie mówiono, na spadochroniarzy, którzy byli w walce już od wielu, wielu godzin, a oni dopiero przed chwilą zeszli z barek desantowych.
Starszy szeregowy David Miller, który założył sobie w czasie lądowania w Normandii jeden cel: uwiecznić wysiłek swoich kolegów, uwiecznić wysiłek tych chłopców, obywateli, żołnierzy, jak mówili o sobie Amerykanie, nie tracił czasu. Wszystko rejestrował przy użyciu niemieckiej lajki, którą nabył jeszcze przed rokiem 41, przed tym newralgicznym dla Stanów Zjednoczonych rokiem. Teraz ta lajka produkcji niemieckiej służyła mu do tego, żeby uwieczniać zwycięstwa jego kolegów, jego kompanów i jego towarzyszy broni gdzieś we Francji. Nie wiedzieli, gdzie są, nie wiedzieli, co czekać będzie za kilka minut czy za kilka godzin.
Porucznik Gray ze swoim doświadczeniem był chyba jednym z najbardziej doświadczonych żołnierzy na polu bitwy. Zdawał sobie sprawę, że musi wystawić ubezpieczenie, zdawał sobie sprawę, że Niemcy mogą kontratakować, ale z drugiej strony nie mógł odmówić swoim chłopcom chwili wytchnienia i obejrzenia pobojowiska, bo dla wszystkich była to przeważnie pierwsza walka.
David Miller chciał uczestniczyć w tej wojnie, chciał razem z kolegami z ulicy, razem z kolegami z nowojorskiego Brooklynu znaleźć się we Francji, zadać śmiertelny cios armii Hitlera, przez którą jego kraj został wkręcony w tryby machiny wojennej niszczącej od kilku lat całą Europę. Był 6 czerwca 1944 roku.
Pierwsze zwycięstwo zostało uczczone tym, co żołnierze 4. Dywizji Piechoty przemycili razem z nadliczbową ilością amunicji, a mianowicie skrzynką Coca-Coli, napoju, bez którego żaden amerykański żołnierz na dłuższą metę nie mógł się oprzeć. To ten płyn przypominał im dom, przypominał im rodzinne strony.
American Way of Life, to co już w kolejnych miesiącach miało stać się normą na terenach zajętych przez armię amerykańską, zaczynało się właśnie tutaj. Zaczynało się w rejonie Saint-Martin 6 czerwca 1944 roku.
Niespodziewany ostrzał moździerzowy zaskoczył całe zgrupowanie porucznika. Żołnierze przypadli w bladym strachu do ziemi, modląc się, aby jeden z pocisków nie trafił właśnie ich.
Szczęśliwie spadochroniarzy i piechocińców mogła wesprzeć moździerza, który przybył razem z żołnierzami 4. Dywizji Piechoty. Amerykanie moździerzy zupełnie innej broni. Browning Ach, śmiercionośny dział przeciwlotniczy kalibru 88 mm. I to właśnie one znalazły się w klasztor Utah.
Porucznik Kruger, skoczywszy do przodu, wiedział, że teraz musi ruszyć do boju. To jego siła może rozstrzygnąć ten walk. Jego czołg milczał, jego czołg stał nieuruchomiony, jego wieża nie chciała się obrócić.
Przeciwników ze Stanów Zjednoczonych śmiercionośny moździerz przeciwczołgowy Kalka 20 mm na 38.
Żołnierze zostali przyparci do muru. Sierżant Kruger i sierżant Polo podeszli do a jego sierżanci pomogli oczyścić teren do chorągwiego nieuruchomiony, który ułatwił przelot dla artylerii.
Jeszcze kilkanaście minut wcześniej, sierżant Król Teraz bitwa trwała w najlepsze. Kolejny.